For the Alliance!
Cześć, ja jestem Teddy i witam ponownie w World of Warcraft. Dzisiaj zrobimy sobie krótką taką pogadankę na temat tego, jak teraz wygląda przyszłość World of Warcraft i dlaczego właściwie moja postać chodzi w tak dziwny sposób, nie mam zielonego pojęcia. Ale nie, nie o tym będziemy gadać. Będziemy właśnie gadać trochę o przyszłości World of Warcraft i trochę o artykule, który widziałem w Forbesie, czyli mimo wszystko gazecie, która jest dosyć znana i szanowana wśród wielu ludzi. Na temat właśnie Activision i Blizzarda, czyli jeśli nie wiecie, jeśli ktoś z was nie wie, Activision jest korporacją, która wydaje gry takie na przykład jak Call of Duty, która aktualnie jest w posiadaniu jak gdyby Blizzarda jako firmy. No i wiele ludzi miało już od dłuższego czasu podejrzenia, że nie jest to zbyt dobry pomysł, że samo posiadanie właśnie przez Activision tej firmy w końcu spowoduje, że firma zejdzie na psy z racji tego, że Activision jest znane z tego, że psuje gry, zwłaszcza pod względem monetyzacji różnych rzeczy, dlatego że oni po prostu są straszliwie, straszliwie chciwi. No i oczywiście po pierwsze, co chcę powiedzieć, to to, że firma musi jakoś się utrzymywać, więc powiedzenie, że ktoś ma, nie wiem, nie brać nic za grę albo wszystkie gry powinny być darmowe, jest według mnie jakimś pomyłką, ale ten artykuł, który był w Forbesie, szczerze mówiąc wkurzył mnie tak bardzo, że już po prostu muszę wam to powiedzieć, bo mniej więcej powiem tak, przedstawiono tam cały Blizzard i Activision, wszystkie ich gry, i to mnie najbardziej wkurzyło, wszystkie ich gry przedstawiono jako porażkę. I to jest dla mnie niepojęte, ponieważ mimo wszystko, mimo tego, że WoW ma tak jak ma teraz, że no nie wiem, StarCraft może nie jest tak gigantycznym sukcesem, jak wszyscy się spodziewali, StarCraft 2, ale jeśli mam być szczery, wiele z tych gier do dzisiaj utrzymuje bardzo wysoką jakość, jak na rynek, którym gry są w dzisiejszych czasach, szczerze mówiąc. I mimo wszystko dalej w tych grach jak gdyby daje się poczuć ten klimat Blizzarda, taką, jak już wspomniałem, jakość, taką szczegółowość, jeśli chodzi o detale. I ogólnie dzięki temu właśnie jak gdyby milej mi się gra w te gry niż w inne. Zwłaszcza, że tak jak ja już nie wiem, czy akurat mieliście okazję poznać tą moją opinię, ale nie jestem fanem gier typu japońskiego, typu anime, gdzie tam jakimiś takimi dziećmi biegającymi i tak dalej. Dla mnie na przykład zabijanie jakichś tam misiów słodziaśnych czy coś takiego, to jest, nie wiem, dla mnie to w ogóle to nie jest coś z sensem. Także Nie podobają mi się tego typu gry, a na szczęście Blizzard nie ma czegoś takiego. Nawet Overwatch, który jest dosyć no, takim innym, jeśli chodzi o świat Warcrafta, z tym jak gdyby franchise'em, o przepraszam, to mimo wszystko Overwatch też jest taki okej dla mnie, że naprawdę mogę się wczuć w niektóre postacie, fajnie wyglądają i tak dalej. Bardzo przyjemna gra. I po pierwsze, nie można według mnie słuchać tylko gazet. I ten artykuł już to tak dosłownie dobił mnie, jeśli chodzi o to, bo o wiele, wiele kategorii, jeśli chodzi o gazety, już wiedziałem od dawna, że nie ma. Jeśli chodzi o na przykład telefony, czy ogólnie elektronikę, czy nawet jedzenie, to słuchanie się gazet w tym jest po prostu bezsensowne, bo każda powie co innego w zależności od tego, kto jest jej sponsorem. Ale jeśli chodzi o gry, po pierwsze ja zwykle nie sugerowałem się w ogóle tym, co kto mówi o grach, tylko po prostu grałem w to, co lubię. A po drugie to no mimo wszystko większość gier, w które grałem, były fajne. Może to właśnie dlatego, że wybierałem konkretnie takie, jak mi się podobały, a nie czytałem tylko w gazetach te, które były w cudzysłowie najlepsze. I naprawdę, mnie to strasznie wkurza. Mnie to się nie podoba, że ktoś przedstawia Blizzard jako takie byle gówno, no szczerze mówiąc. W momencie, kiedy ta firma naprawdę ma duże osiągnięcia i jej gry nadal są mimo wszystko bardzo dobre. World of Warcraft według mnie jedna z najlepszych gier MMO aktualnie na rynku i to jest, dla mnie to jest niezaprzeczalne, naprawdę. Oczywiście możecie się nie zgadzać z tym, może wam się ta gra nie podobać, nie wiem, z grafiki, z sposobu gry, bo to wiadomo, już jest dosyć stary sposób gry, tak? Taki typowo tradycyjny MMO. Natomiast jest to praktycznie dla mnie to jest niezaprzeczalne, że to jest jedna z najlepszych gier MMO, jakie aktualnie istnieją. I to nie tylko pod względem tego, że po prostu ją lubię, ale też pod względem samego faktu tego, że jest jakość bardzo wysoka w tej grze. I to jest niestety rzecz, o której, znaczy taka cecha gier, której niewiele gier ma w dzisiejszych czasach dla mnie. Po drugie mamy Hearthstone'a, który mimo wszystko dalej jest jedną z największych, jak nie największą karcianką aktualnie w internecie. Wiem, że jest Elder Scrolls Legends i słyszałem, że jest świetne. Wiem, że jest Gwint polski nawiązujący do więzienia, nie do więzienia, tylko do Wiedźmina, ale szczerze mówiąc Gwinta jakoś nie potrafi się wczuć. Może teraz słyszałem, że podobno jest dla pojedynczego gracza kampania, to może jest lepiej, ale Hearthstone mimo wszystko dalej jest bardzo dobrą grą. I oczywiście jest dosyć ciężki do gry, jeśli chodzi o darmowych graczy. Co tu się dzieje tutaj? Ona chyba gada do niego i ja nie mogę wziąć questa, dopóki nie skończy gadać.
No dobrze. Także Hearthstone dalej bardzo dobra gra. Potem mamy Overwatch, tak jak mówiłem, dalej świetna gra, naprawdę bardzo, bardzo dobra gra. No bądźmy szczerzy, jeśli ktoś grał kiedykolwiek w Overwatcha, to wiadomo, że to jest po prostu bardzo dobra gra. Bardzo dobra nie tylko pod względem tego, że jest bardzo technicznie dobra i zaawansowana i chodzi na niemal wszystkim, co jest bardzo ważne według mnie, ale też jest bardzo fajna, bardzo ciekawa. Jedyny dla mnie na przykład właśnie minus było to, że było community strasznie toksyczne, ale tak naprawdę w większości gier tak jest. Takich jak na przykład League of Legends było tak samo, czy Dota, czy 2, czy jakakolwiek gra online, gdzie musimy w jakiś sposób, jesteśmy zmuszeni do współpracy z naszymi teammate'ami. Także Overwatch też według mnie świetna gra. StarCraft 2, ja wiem, że to jest niepopularna opinia, ale ja na przykład bardzo lubię StarCraft. Jest to dla mnie taka strategia, która przenosi mnie w czasy mojego dzieciństwa, kiedy grałem w Red Alert 2 na przykład, czy w Red Alert nawet 1. To były gry dla mnie, które jak gdyby stworzyły dla mnie to, jak ja postrzegam strategię w dzisiejszych czasach i StarCraft bardzo dobrze to kontynuuje. Plus, kolejna niepopularna opinia, bardzo lubię kampanię StarCrafta. Wiem, że jest bardzo przewidywalna, że jest robiona tylko na eye candy, czyli żeby ładnie wszystko wyglądało i tak dalej. Ale misje są czasami nawet dosyć ciekawe. Plansze są bardzo ładne, bardzo lubię tą grafikę i postacie są takie, że da się je polubić, da się w nie wczuć i rozumie się je według mnie. Także to mi się bardzo podoba. Podobają mi się frakcje też w StarCrafcie. Ogólnie StarCraft według mnie bardzo fajna gra. Niestety nigdy nie potrafię jakoś się w niego wkręcić, jeśli chodzi o grę online, ale jeśli chodzi o single player, to właśnie sam chcę nawet jeszcze zrobić serię na temat kampanii. Po prostu kampanię przejść z wami, bo ta kampania jest naprawdę świetna.
Get gabbing and get going.
Jakie jeszcze mamy gry Blizzarda, bo już kurczę, aż mi wypadło z pamięci. Diablo oczywiście, no tak. Teraz niby wielka porażka Diablo przez to, że tam zapowiedziano tą grę na telefon. No dobra, no powiem szczerze, że może nie jest to najlepsza rzecz, jaka kiedykolwiek spotkała Blizzard i Diablo, ale też no kurczę, bez przesady, no come on. Nie jest to też jakaś tragedia. I Diablo też samo w sobie jest bardzo fajną grą i się dobrze w nim bawiłem. Szczerze mówiąc, w Diablo bawiłem się, to była jedna z gier, w których bawiłem się lepiej niż się spodziewałem. Także Diablo kolejna świetny przykład na to, że Blizzard potrafi robić bardzo dobre gry.
Dobra, to mamy Diablo, Hearthstone, StarCraft, Warcraft. Coś jeszcze, wydaje mi się, że coś jeszcze zostało, ale kurczę, nie mogę sobie teraz przypomnieć. Zaraz, może zerknę sobie na Battle.net. Co tam jeszcze jest? A no tak, Heroes of the Storm. Heroes of the Storm według mnie, nie wiem, jakoś tak nigdy nie potrafiłem się za bardzo wczuć w tą grę. Podobało mi się to, że były te jak gdyby różne główne postacie ze świata Warcrafta, nie? Dla mnie to jest bardzo fajne, bo ja, jak wiecie pewnie już, jestem wielkim, wielkim fanem fabuły i tak dalej. Coś, co jest według mnie dosyć zabawne, że właśnie wiele ludzi mówi, że Warcraft nie ma przecież fabuły, jest pod tym względem strasznie słaby. No nie, no Warcraft jest akurat jedną z bardziej fabularnych gier, tylko po prostu trzeba na to bardziej zwrócić uwagę. Ale to zupełnie co innego. Dobra, to co ja mówiłem, że jest ostatnie? Heroes of the Storm. No i Heroes of the Storm wydaje mi się, że było taką trochę porażką, ale mimo wszystko, że nie wczuwałem się w to jakoś bardzo, to przyjemnie mi się w to grało. Także nie to, żebym powiedział, że to była okropna gra. Tylko po prostu, nie wiem, z jakiegoś powodu może już byłem trochę jak gdyby po tym takim strasznie napaleniu się na mobę, po graniu w Lola strasznie dużo kiedyś.
I am out of range.
Także no, może to dlatego, nie wiem, nie jestem pewien. Kurczę, twardy ten elemental jest, jak ja pierniczę. Dobra, załatwimy go.
I need to target something.
Się trochę musiałem skoncentrować, bo czasami tu się boję, że zginę. Szczerze mówiąc, te potworki czasami na niższych poziomach teraz zrobili bardzo mocne. Ale tak, Heroes of the Storm według mnie jak najbardziej spoko gierka i jest przyjemna, jest fajna do gry i jeśli ktoś lubi się nie stresować tak bardzo w mobie, jak w wielu innych trzeba było niestety, jak dla przykładu w LoLu czy w Docie, to był naprawdę świetny przykład takiej gry, w której nie trzeba było zrobić nie wiadomo czego, żeby coś osiągnąć. Dobra. No i oczywiście pozostają jeszcze te gry typu StarCraft oryginalny remaster, Warcraft 3, który ma być też zremasterowany. No to jest taki fanserwis trochę, wydaje mi się, że te gry nie będą miały większego polotu, no chyba że faktycznie znajdzie się nagle mnóstwo fanów gier RTS, tego typowego właśnie starego typu. Chociaż wątpię w to, szczerze mówiąc, uważam, że dzisiaj gracze, zwłaszcza młodzi, są tak strasznie wciągnięci przez to moby, nie moby, tylko Battle Royale, że że no tego się po prostu już nie za bardzo da zrobić. I właśnie w tym artykule jeszcze dalej Forbesa było też napisane, że to, co brakuje właśnie niby w Blizzardzie, to jest i Activision, to jest właśnie jakiś Battle Royale, że wszyscy powinni robić Battle Royale. Co to w ogóle jest za podejście? Co to jest za powiedzenie, że dlatego, że jacyś Chińczycy zrobili jakąś gierkę, która jest super popularna, co już nie jest po raz pierwszy, bo przecież Chińczycy tak samo zrobili, znaczy no może nie Chińczycy, ale chyba Koreańczycy zrobili przecież League of Legends. Także no to nie jest pierwszy raz, kiedy wielka gra niby dominuje market, ale to nie jest powód do tego, żeby nagle wszyscy robili tą samą grę, no litości. Przecież wtedy to, co, nie rozumiem, to każdy ma grać w tą samą grę? Naprawdę już nie ma nic innego na świecie niż te cholerne Battle Royale? No nie wiem, przykro mi, że wam się może nie podobać sporo ludzi ta opinia, ale według mnie Battle Royale są strasznie nudnymi grami. Zwłaszcza, że po tym, co widziałem, jak na przykład Fortnite zachęca do wydawania gigantycznych ilości pieniędzy na kurcze głupie skiny w grze, no to litości, to było tak samo w Black Desert Online, gdzie ludzi mówiono, że kurczę wydaj ile tam, 50 euro czy ileś, żeby kupić głupiego skina dla armora, bo wszystkie inne armory w grze wyglądają dokładnie tak samo. No już nie wiem, no dobra, jak ktoś jest jakimś psychofanem, no to spoko, niech se kupuje, ale no litości, ja nie kupię armora za 50 euro. To jest więcej niż sama gra cała kosztuje, a jakoś wątpię, żeby jeden armor wymagał więcej pracy niż cała gra z stworzeniem wszystkich klas, wszystkich lądów i nie wiadomo czego jeszcze. Także według mnie ten artykuł albo był sponsorowany przez kogoś, kto koniecznie chciał oczernić Blizzarda, albo był pisany przez kogoś, kto ma, nie wiem, wydał strasznie dużo na gry Blizzarda i uznał, że nie było warto czy coś i chciał napisać złośliwy artykuł. A z tego, co widziałem, co napisał pod Hearthstone'em, to mniej więcej tak to wygląda, bo napisał, że wydał 1500 dolców na karty w Hearthstone'ie i po prostu potem uznał, że to nie było warto, więc przestał grać. No ja pierniczę, kto wydaje 1500 dolców na karty w Hearthstone'ie? Przecież to jest gierka, come on. To już naprawdę nie mógł nic osiągnąć sam, tylko musiał na wszystko se kupić? Już ludzie mają takie dziwne podejście. Nie wiem, dla mnie to jest strasznie dziwne i smutne, że tak bardzo niby szanowana gazeta oczernia firmę, która okej, popełnia błędy, ale to nie jest tak, że nikt nie popełnia błędów. To nie jest tak, że każda gra, która idzie na rynek, nie wiem, od twórców Battle Royale czy czegokolwiek jest najlepsza na świecie. Także nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się z tym, że nie podoba mi się to, że są takie artykuły, które później będą słuchane przez ludzi i przez to takie firmy jak Blizzard, które mimo wszystko starają się, żeby te gry ich były dosyć sensowne, no przynajmniej dobrej jakości, upadają na rzecz takich firm, które tworzą jakieś gówniane Battle Royale albo inne tego typu rzeczy.
Także mam nadzieję, że to, co z tego wideo chcę wam przekazać głównie, to jest to, żebyście nie słuchali się tylko mediów, tylko żebyście też czasami pomyśleli sami i poszukali gry, która sprawia wam przyjemność. Nie gry, która jest aktualnie uznawana przez media za najlepsze albo cokolwiek, bo wiem też, widziałem takich ludzi, którzy zadawali mnie pytania typu, że która klasa jest najsilniejsza, którą klasą polecasz grać, żeby była najsilniejsza, uznawana za najsilniejszą i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie to jest bezsensowne, bo próbowałem, ja też tak grałem, wiecie co? Też tak grałem kiedyś, że szukałem klasy, która jest najlepsza. Bo myślałem, o, zrobię najlepszy DPS i tak dalej i wtedy będę czuł się dobrze. Ale szczerze mówiąc, zwykle wyglądało to tak, że przez chwilę pograłem i się natychmiast znudziłem. Co tu się dzieje? Czemu one mnie atakują? Myślałem, że one są neutralne. No ładnie. Swoją drogą, Blink Dragon to jest Fairy Dragon z tego, Hearthstone'a możecie zobaczyć na żywo. Fajnie. Lubię takie właśnie połączenie tych gier Blizzarda bardzo. Uważam, że to jest bardzo fajna rzecz, takie połączenie tych wszystkich franchise'ów. Dobra, tego questa już dokończę sam, bo już się nagadałem na temat tego, co negatywne. I tak jak mówię, mam nadzieję, że będziecie wybierać gry rozsądnie i na podstawie tego i gry, i wszystko, na podstawie swoich własnych doświadczeń, czy tam preferencji, a nie na podstawie tego, co wam ktoś powie albo powie, że jest po prostu najlepsze według niego. Także dzięki wielkie za obejrzenie. Jesteście jak zawsze super. Polecam też wszystkie moje serie z Guild Warsa i Warcrafta. Warcrafta trójkę też gram, jeśli ktoś lubi właśnie WoWa lub też historię z WoWa, to polecam, bo tam jest mnóstwo tego. I jak zawsze zobaczymy się w następnym odcinku. Pa, pa!
All right, kick back, relax, and grab yourself a beverage. A hop if you want to just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like my name was Cuba Gooding.